Wolny wniosek. Panie Przewodniczący Lenort, czy złożył Pan już doniesienie do prokuratury na Wojciecha Saługę i Bogusława Śmigielskiego, działaczy Platformy Obywatelskiej, na to, że pełniąc funkcje publiczne przekraczali uprawnienia, nadużywali władzy, że działając w celu uzyskania korzyści osobistej pozyskali dla Jaworzna unijne dotacje?
Tomasz Tosza ma chyba bardzo krótkotrwałą pamięć, bo podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej w trakcie wystąpienia z pełnym oburzeniem zapytał radnego Krzysztofa Lenorta, czy ten złożył doniesienie do prokuratury na posła Wojciecha Saługę i senatora Bogusława Śmigielskiego. I tu cytat. Na to, że pełniąc funkcje publiczne przekraczali uprawnienia, nadużywali władzy, że działając w celu uzyskania korzyści osobistej pozyskali dla Jaworzna unijne dotacje. W swym wystąpieniu Tosza zadał również pytanie Lenortowi i tu znowu cytat. A może pan kłamał, dając wywiad tygodnikowi Co tydzień, w którym stwierdził pan, że to nie prezydent pozyskiwał środki z Unii Europejskiej. Pozyskiwanie środków to zasługa pana senatora, pana posła Wojciecha Saługi. Wróćmy więc pamięcią na przykład do 2011 roku, kiedy to miasto pozyskało dofinansowanie w kwocie 39 milionów złotych na przebudowę ronda i ulicy Wojska Polskiego na osiedlu Stałym.
Nasze miasto szybko się zmienia. Bez wsparcia Wojciecha Saługi, naszego człowieka w Warszawie, naszego posła, jaworznianina, byłoby to znacznie trudniejsze.
Udało się 39 milionów, ponad 39 milionów 800 tysięcy złotych na ten odcinek, który jest za nami, pozyskać.
Problem w tym, że w kwietniu 2011 roku Tosza był jednym z urzędników chwalących się przyznaniem dofinansowania dzięki działaniom posła Wojciecha Saługi.
Będziemy przebudowywać ulicę Wojska Polskiego dokładnie do takiego samego kształtu jak ten odcinek, który został zbudowany w zeszłym roku przez las.
Ba, Tosza wraz z posłem Saługą nawet prezentował dumnie z uniesionym w geście triumfu kciukiem w górze dokument przyznający to dofinansowanie. Zdjęcie trafiło wówczas na pierwszą stronę gazety Co tydzień. W samych superlatywach wypowiadał się również prezydent Silbert. Tymczasem o dofinansowaniu pisała nie tylko gazeta Co tydzień. Dokładnie 1 kwietnia 2011 roku na stronie miejskiej ukazał się artykuł pod tytułem Kolejne 40 milionów złotych na drogi, w którym czytamy: gdyby nie staranie jaworznickiego posła Wojciecha Saługi, nie udałoby się przeprowadzić procedury przyznawania dotacji na czas i przetarg trzeba byłoby unieważnić. W samych superlatywach wypowiadał się tam również prezydent Silbert, który mówił: z determinacją dążymy do realizacji zaplanowanych celów, dlatego cieszę się, że po raz kolejny udało nam się pozyskać środki zewnętrzne, które pozwolą na dalszą modernizację istniejącego układu drogowego w mieście. Tosza uważa jednak, że, i tu znów cytat, jestem pewien, że po przeprowadzeniu czynności sprawdzających instytucja stwierdzi, że ci dwaj panowie nie mają nic wspólnego z pozyskaniem środków unijnych dla Jaworzna. Na szczęście dla nich i dla nas. Do odpowiedzi Toszy ze stoickim spokojem odniósł się radny Lenort, który krótko skwitował, że wiedzę na temat zasług senatora i posła posiada z publicznych wypowiedzi prezydenta oraz Toszy cytowanych w mediach publicznych, a także na stronie miejskiej.
Sięgając, ja nigdy nie byłem radnym żadnej partii, w tym nie byłem w partii O której pan mówi i którą reprezentuje i pan poseł, i pan senator. Dlatego mogłem całkiem spokojnie się z boku przyglądać. I to wtedy, jak pan prezydent był w koalicji z Platformą, pan prezydent również się wypowiadał, że pan senator i pan poseł pomagają miastu w uzyskaniu tych środków. I z mediów, między innymi z wypowiedzi pana prezydenta, a nie z dokumentów twardych, którymi pan dysponuje, mam tą wiedzę i pozwoliłem sobie tylko w lokalnych mediach przypomnieć.